Siemanko, w sobotę 29 lipca wyszłem sobie trochę na puszki. Na razie pusta torba, ale pokażę wam tężnię w Pułtusku. Tylko czynno od 9 będzie woda leciała. Regulamin tężni solankowej. Może tam z tyłu jakaś puszka. Ławeczki dookoła. Chyba pusto jest, ale trochę się boję wziąć, grzebać, bo osy mogą być. Jak na wierzchu to prędzej. Tutaj butelki. O, tak się przedstawia. Niedługo włączę. Dobra, idę dalej. Tu jakaś jabłonka dzika. Tu trochę zadbali, bo kawał pola, takie łąki było. Brzydko było, wyglądało, ale teraz trochę zadbali. Tutaj setka tylko. Zajrzymy do tego. Nie ma nic. Idziemy dalej. Chwilowa pauza. Idę przez kościół sobie na skróty. Pokażę wam, ładnie tu zrobili. Ostatnio byłem, nie było tego. Idziemy dalej. Tu różne stacje są dookoła. W prawo, tu w lewo. Idziemy dalej.
Puszek nie widać na razie, ale taki spacerek będzie bardziej niż zbieranie puszek. Ale myślę, że coś się znajdzie. Przez całą drogę, jaką mam obejść. Tu kiedyś był skrót, ale jest zagrodzone i nie ma skrótu. Także trzeba iść tędy. Niepotrzebnie przeszło na tą stronę, idzie z powrotem. A to tu lubiały być, nieraz zbierałem. Ale nie ma nic. Tam piesek leży. Jak na razie spokojnie. Tylko się patrzy na razie. Nie szczeka. Pozarastane, tu nikt nie dba. Jesteśmy na skrzyżowaniu. Tu sobie przejdę przez pasy. Widzę puszkę pierwszą. Jedna jest. Idziemy przez pasy. Zajrzymy tu. Nie ma nic, tylko jakieś śmieci. Niepotrzebne mi. Idziemy dalej. Znowu trzeba przejść na tamtą stronę, bo tam prędzej można coś znaleźć. Na chwilę pauza. Mamy kolejną puszkę. O. Są już dwie. Już czy dopiero, ale są.
Tu taka cisza, spokój na Starym Mieście zawsze. Dobrze tu mieszkać. Raz na godzinę jakiś samochód przyjedzie. Tu jakiś ptaszek poleciał. Lubiały leżeć sobie puszki, ale dzisiaj nie ma. Idziemy dalej. O, widzę ładne kwiatki jakieś. Idę dalej, puszek nie widać. Się powoli kierował w stronę domu. Tu widać Narew, ktoś motorówką przypłynął sobie teraz pod mostkiem. Tam Narew duża, tu kanałek idzie. Płynie, nie idzie. Tam popłynął. No idziemy dalej. Tylko nie wiem, w którą stronę iść teraz. Powiedziałem, że do domu, w stronę domu, tak. Ale tu jeszcze do kosza zajrzymy. Nie widać nikogo, można zerknąć. Na rowerach jadą. Ale może zdążę.
Nie, nie ma nic ciekawego tu. A więc kieruję się w stronę domu jednak. Zobaczymy tutaj. Tu nic. Tu też tylko setki jakieś. Tu jest jedna, to bierzemy ją do kolekcji. Mamy trzy. Idziemy dalej. Na rybach nikogo nie widać. Jak na razie. Dojdę do domu, chwilę odpocznę, muszę iść pognieść puszki z całego tygodnia do woreczka, bo w tygodniu nie ma czasu, jak w pracy jestem po 10 godzin. Wracam, to inne rzeczy są jeszcze do zrobienia. No i tak czekaję do soboty, żeby zgnieść się. Zaraz będzie jeden kosz, zobaczymy. A tu te wierzby płaczące, jedna koło drugiej całą długością. Kiedyś były takie stare, powycinali, zasadzili młode. Gdzieniegdzie tylko stare zostały. Się rozrosło to jak nie wiem co. To jakieś kwiatki. A w koszu nic dla mnie nie ma. Z puszek czy złomu. W koszach to puszki jedynie złomu. O, kaczki pływają. Tutaj, tutaj. Pułtuska natura taka. Chwila pauzy. Kolejny kosz. W koszu nic, ale za ławką coś jest tutaj. Jedno. Cztery puszeczki. Idziemy dalej.
Tu puszeczkę widzę z tej samej serii. Do torebki. Mam 5. Idziemy dalej. Blisko kosz, do kosza nie wrzucę, tylko obok rzucić najlepiej. Tak ciężko podejść dwa kroki. Jakiś pies tam szczeka. O, tu wejdę na mostek. Kwiatki są ładne. Mostek zakochanych. Pokażę wam, ile kłódek wisi. Tu ławka zakochanych, ale zniszczona trochę. Powinni je odnowić. Z jednej, z drugiej. Tutaj serce z kłódkami. Jedno, drugie i trzecie. Kanałek znowu. Dobra, idę tędy na światła. Tu gołąbek, o. Teraz kotka spotkałem, on siedzi sobie. To jakiś dziki. Pod tym mostkiem lubią siedzieć koty. Nic nie ma, bym mu rzucił. Idziemy dalej. W stronę świateł. I potem alejkami w stronę domu. A może jakieś puszki będą. Znowu kwiatki. Ładne, trzeba nagrać. I przy tych kwiatkach skręcamy. Coraz więcej ludzi zaczyna łazić.
Ale co się da, to się zbierze. Jak już w torbie, to już moje. To. No. A my tędy przejdziemy. Tu nie ma nic. Tu też raczej nie ma. Moja trasa puszkowa. Standardowa. Ja zawsze przychodzę tu, jak jest ciemno jeszcze. W lato to trochę nie bardzo, bo ciemno to jest o trzeciej, nie będę o trzeciej wstawał. Tu pozagradzali, jakichś kwiatów nasadzili. Tu same butelki. Kościółek widać. Remontują fundamenty. I przy tym remoncie odkryli katakumby, z tego co czytałem. Wejście do katakumbów. Że usiądę chwilę, odpocznę sobie na ławce. Odpocznę, zapalę i pójdę dalej. Tutaj coś jest. Coś tam jest. Chyba mamy. Do torebki już wkładamy. Kolejny wkładamy. Chyba będzie 7. Widzę, że robią ten mostek nadal, ale mają czas do jesieni, ciekawe czy się robi. Pisało, że skończą wcześniej, ale jakoś tak mi się wydaje, że chyba nie. Bo słabo im to idzie, z tego co widać, że jakoś przyspieszę może. Tu ten drewniany jest zamiast tamtego, żeby było przejście.
No i dobra, chwila przerwy, zapalę, idę dalej. Dobra, spaliłem, idę dalej. Idziemy dalej, szukamy dalej. Tu szkoła. Tu już nie będę zaglądał, bo tu ludzie idą. Idziemy do parku, zerkniemy po schodkach. Może coś się uda zebrać, jak nie, to się wrócę, pójdę dołem chyba. Nie ma nikogo, pusto. A tam ktoś zbiera z koszy. To raczej nic nie znajdę. Niech se zbiera. Idę z powrotem w dół. Tu gościu łaził po koszach. To nic nie będzie raczej. Tędy się przejdę, też mała szansa, że coś znajdę, ale ostatnio ze 3 znalazłem chyba to. Nie wiem, w torbie mam z 7 chyba. Rano w koszu chyba było 8. Jeszcze później może się gdzieś przejdę. Poogarniam w domu. Żona pojechała do pracy. Będę mógł iść się przejść. Chyba że coś wypadnie w międzyczasie. Dam sobie spokój, ale na to chwilę. Mamy kolejną puszkę. Będzie ósma.
Torba mi się zaplątała, ale już idziemy dalej. Samochód z tyłu jedzie, niech se pojedzie. Idziemy pod górę teraz. W stronę domu. Obeszłem tak z grubsza. Nie szukałem tak wnikliwie, ale jest jakieś 8. Jeszcze do domu kawałek, może coś jeszcze. A pod tą górę to ciężko podejść. Puszek nie widać nic tutaj. Nawet jednej sztuki. Dobra, jestem na górze. Teraz do pasów. I już niedaleko domu. Będziemy się zbliżać powoli. I już tu chyba nic się nie znajdzie. Ale włączyłem, popatrzymy. Skrzyżowanie mamy. Tu nie ma sensu iść, bo tu na pewno nic nie będzie. Z tego co wiem. Idziemy tędy wąskim chodniczkiem. Tu przedszkole jest. Ale nie widać prawie tego przedszkola przez to ogrodzenie. Tu jeszcze puszeczka. Bierzemy ją. No i jestem w swojej komórce. Puszki do gniecienia. Tu mam prawie cały worek. Pół, jakieś ponad pół. Trochę aluminium, trochę puszek złomowych. To wysypiemy. Później przyjdę, je pogniotę.
Z 50 będzie zawsze. Się zbiera, zbiera. Się uzbiera więcej i się sprzeda. I powoli będę kończył ten filmik. Zostawcie suba, łapkę w górę. Piszcie komentarze. Miłego weekendu. Dużo zdrowia. Cześć, trzymajcie się.